Repertuar, czyli...
Czyli co jest... No.
Czyli co jest grane, tak?
Tak jest, piątek, dwunastego lipca, środek wakacji, upał. Witamy wszystkich we wzmocnionym składzie trzyosobowym, czyli Faja, Norwisz oraz Koszczello. Zaczynamy od promocji weekendowej, która nazywa się Piątka. Piątka, czyli jakby ocena przyznana studentom i uczniom za ich, za ich osiągnięcia w szkole, ale przy okazji powiązana z piątym tierem. Faja, powiedz, co to oznacza dla wota.
No jak na pewno już sobie czytaliście to, ale tak ci, którzy nie zerkali na stronę World of Tanks, informuję, że operacja specjalna, oferta specjalna piątka, chodzi o to, że wszystkie yy, czołgi piątego tieru, oprócz dział samobieżnych oraz pojazdów premium, będą za pięćdziesiąt procent, o pięćdziesiąt procent tańsze oraz o pięćdziesiąt procent będą więcej zarabiać. Czyli jak nie graliście dawno K W jeden, to na pewno warto ją teraz sobie kupić i zarabiać przez weekend. Ale to nie tylko. W, w ten weekend też będzie trzykrotnie więcej doświadczenia za każde pierwsze zwycięstwo, czyli w porządku sprawa. Za każdy, za każde za każde służbą, za każdą służbę patrolową dostajemy dwadzieścia pięć tysięcy kredytów. Z ciekawostek też jest jeszcze sprawa taka, że czołgi premium piątego tieru, takie jak Matylda T dwadzieścia pięć, Black Prince, Matylda Black Prince, RAM dwa oraz T czternaście, też no to są piątego tieru, będą o pięćdziesiąt procent mniej yy, kosztować, czyli yy, na pewno warto yy, może tego T dwadzieścia pięć yy, zakupić. Yy, no i no,
Niestety, niestety, Excel, niestety Excelsior nie dostał obniżki.
T dwadzieścia pięć uchodzi za jeden z najlepszych piątych tierów ze względu na dużą ilość H P, prędkość oraz lufę z dobrą przebitką.
no jest. Tak jest. Jeszcze z ciekawostek taka misja weekendowa będzie, czyli jeżeli jakimś piątym tierem, oczywiście bez dział samobieżnych, zrobimy, uzyskamy wynik pięćset podstawowych P D, oczywiście nie liczy się jakiś tam premium czy jakieś tam bonusy i do, oprócz tego jeszcze zabijemy pięć pojazdów, dostajemy dodatkowo tysiąc P D. To wszystko będzie, no, to wszystko To wszystko będzie trwało do wtorku, do godziny siódmej.
Punktów, doświad- punktów, do, punktów doświadczenia.
Jeszcze jakieś tam poboczne są misje, yy, znaczy nie, te oferty, ale to już się kończą. To już tylko Sztello coś powiedz i o tej następnej ofercie, czyli duże i ciężkie misje amerykańskie.
Tak, tutaj mamy misje, które odchodzą już od nas medy brytyjskie, także żegnamy premię, premię na ósmy, dziewiąty i dziesiąty med brytyjski. Przez najbliższe dwa tygodnie ucieszą się wszyscy, którzy myśleli o magazynkowcach amerykańskich. Uwaga, ósmy medium, dziewiąty medium i dziesiąty heavy, czyli T sześćdziesiąt dziewięć, T pięćdziesiąt cztery E jeden i T pięćdziesiąt siedem Heavy. Te trzy czołgi będą miały obniżoną cenę o trzydzieści procent, co oznacza, że dziesiąty tier będzie kosztował cztery miliony dwieście siedemdziesiąt, dziewiąty dwa i pół miliona i ósmy tylko milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy, także od dwóch milionów do siedmiuset tysięcy jest do przodu. Zachęcamy wszystkich do ekspienia, dlatego że ekspienie i kredyty z tych czołgów będą o trzydzieści procent zwiększone. Dodatkowo jest misja polegająca na tym, że jeżeli zabijecie po jednym z tych modeli, otrzymujecie w, w ciągu tych dwóch tygodni dwie apteczki tak, te zwiększone.
Zestawy naprawcze.
Nie, apteczki.
I mi tu pisze dwie, dwa duże zestawy naprawcze.
Nie. Ja mam informację z innej strony, że
Dwa duże zestawy naprawcze, tak jest dokładnie.
tak, no to w takim razie strona, z której ja tutaj czerpię informację, musiała być w błąd wprowadzona. No dwa duże zestawy naprawcze, które możemy użyć lub sprzedać oczywiście za kredyty. One są wartościowe i znajdą się w garażu automatycznie, nie trzeba tam spełniać żadnych wymogów. Dodatkowo przypominamy o tym, że w ten weekend to są dwa ostatnie dni na kupienie taniej T D ków francuskich o trzydzieści procent siódmy i szósty tier, a o pięćdziesiąt procent niższe tiery jeszcze możecie zakupić taniej. Co jeszcze tutaj mamy dalej? Informacje z testu osiem siedem, tak? Czy teraz Norbi powiesz nam coś więcej, czy Faja?
Norbi, Norbi!
E, tak, tak, tak. E, uruchomiona została druga wersja testu, e, bodajże od, przed, od wczoraj czy przedwczoraj. E, będzie trwała do dwudziestego drugiego lipca i na niej poprawione są, e, jest kilka błędów. E, między innymi jakieś tam błędy związane z, z tym, z T pięćdziesiąt kreska dwa, gdzie tam były jakieś problemy po jego usunięciu, z jakimiś tam przeliczeniami, przenoszeniami expa, jakieś tam błędy w balansowaniu. Oprócz tego błędy, no jak zwykle, zwykle poprawki, nic nie wnoszące jakoś strasznie do, do ogólnej. osiemdziesiąt mega do ściągnięcia, każdy może sobie przetestować. Dajemy po dwieście tysięcy X P kredytów, więc możemy testować do woli. Eee, każdemu eee, aha, przepraszam, sto milionów, e, tak.
Po sto tysięcy. Po sto milionów.
E, każdemu proponuję testować, chociaż wiadomo, że każdy tam na, na teście jeździ dziwnie z goldem, a powinno się jeździć bez golda, żeby przetestować faktycznie, jak co dany czołg potrafi. Oprócz tego mm, obniżona została cena y, niszczyciela niemieckiego Kosztuje w tym momencie sześć tysięcy siedemset bodajże trzydzieści, dobrze mówię, Faja?
sześć tysięcy siedemset. Tak, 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 tak.
siedemset, tak? No to straszna obniżka o całe trzysta.
<laughs>
I, i, i nie wiadomo, co będzie robić, co będzie można robić z tą kasą. Także zapraszam wszystkich na testowanie i można dalej ciągnąć, zobaczyć, w którą stronę iść.
Tak jest.
Następna ciekawostka. Wargaming nie, nie śpi. Wie, że kiedyś tam źródełko w postaci World of Tanks się pewnie wyczerpie i proponuje nam kolejną swoją nową produkcję, nazywa się to World of Tanks General, która to będzie grą typowo przeglądarkową. Nie będziemy instalować żadnych piętnastu siedemnastu giga na dysku, tylko będziemy grać tylko i wyłącznie przez stronę W W W. Gra polegać będzie na dowodzeniu tam różnymi jednostkami, które można było napotkać na polach bitewnych drugiej wojny światowej i będzie miało to na celu zniszczenie przy pomocy oddziałów kwatery głównej wroga. Także będzie można wybrać sobie cztery strony konfliktu, czyli Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Francję lub Niemcy i sterować sobie tymi wojskami, w zależności co kto lubi.
Czyli gra przeglądarkowa to jest taka, którą można bezkarnie sobie zagrać, kiedy szef nie widzi lub mama nie patrzy, tak? Tak? To jest, to jest taka gra.
Eee, no powiedzmy, że tak, pod warunkiem, że, nie ma, że szef nie wprowadził blokady na jakieś tam e, odpowiednie strony. Także można pewnie będzie wziąć coś tam podziałać. E, tak jak mówię, planowana, e, planowana premiera około listopada dwa tysiące trzynastego roku. Zobaczymy, co to będzie.
Zobaczymy, co to będzie. Ja tylko jeszcze przypominam, że już od czwartego lipca działa otwarta beta World of Warplanes. Yy, tutaj jakiś link podam, o co chodzi, bo ja w nią nie gram, więc nie wiem dokładnie, co się zmieniło, co się zmieni, ale może coś pogram, bo jak na razie wszyscy wolą grać World of World w to War Thundera, no właśnie.
War Thundera.
No mam nadzieję, że coś jeszcze z tego World of Warplanes wyjdzie, nie? Yy, dobra, to co? W zasadzie yy, prawie wszystko już powiedzieliśmy, nie, Kosztello?
Tak, na pewno może mniej informacji, ale teraz są jakieś takie mniejsze promocje, ani nie ma jakichś cudownych obniżek, ani jakichś cudownych bonusów. Zbliża się rocznica założenia Wargamingu i tam obiecali nam, to jest pod koniec chyba tego miesiąca, zdaje się obiecano tam wszystkim pojazdy premium, ale to zobaczymy, na pewno coś przygotowują ekstra. A czy Faja powiedziałeś o trzykrotnym doświadczeniu za pierwszą bitwę w ten weekend?
Tak, tak, mówiłem, trzykrotnie więcej doświadczenia.
Okej, dobrze. Także no myślę, że to tyle.
Ja jeszcze tylko dodam, że oczywiście nie polecam, ta impreza moim zdaniem jest kiepska w porównaniu do innych, ale już za tydzień od piątku do niedzieli operacja Południe w Bielsku Białej. Będzie na początku jakiś tam przejazd przez miasto, wozów opancerzonych, jakieś tam czołgi też będą, ale no nic specjalnego, tam może będzie jakiś Sherman, może jakieś T D ki będą, ale tam naprawdę są imprezy właśnie takie militarne zdecydowanie lepsze niż ta bielska impreza. Oczywiście jeżeli ktoś mieszka blisko i będzie chciał postawić fai piwo, ja zapraszam, ja tam będę na pewno w sobotę i na pewno w niedzielę.
Ty to umiesz zachęcić.
<laughs> To co? To wszystko, nie? Dziękujemy za uwagę.
Widzimy się za tydzień i zapraszamy serdecznie.
Dzięki.
Repertuar, czyli co jest grane. Trzymajcie się.
Cześć.
No dzięki, hej.